Te ubrania.
Masz.
A przecież ja to wczoraj miałem, to jest to samo polo?
Nie, to nie, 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 to, to nie, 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 to są nowe ubrania, zamówiłem takie same, bo wyglądasz w tym tak słodko, family friendly, także będzie to pasować git.
Trzeba na każdym filmie Family Friendly w tym występować?
No ja bym występował w tym, no.
Trzeba później sprawdzić, jak wygląda sprawa z zasięgami, ale chyba ten film zrobił cztery godziny osiemset tysięcy.
Ja i pobiliśmy rekord, znaczy ty pobiłeś rekord Polski, sto tysięcy łapek w górę w godzinę.
Dobra, ale czekaj, ja to muszę ubrać na filmie, to czekaj. Także kamerzysta przyniósł mi nowiutkie, świeżutkie ubranka. Oczywiście nie są to nowe.
Marek, nagość! Nagość! Nie wolno pokazywać! Marku, czy chcesz się napić wody z lodowca?
Tak, chcę się napić wody, tylko nie z lodowca.
A, yy, Żywiec Zdrój, bo to ta, tańszy.
Powiedz. To powiedz jeszcze raz.
Marku, czy chcesz się napić Żywiec Zdrój za dwa złote?
Tak, chcę, kamerzysta. Uuu. Mm. O nie, kazałeś mi wypić wodę, to jest takie straszne, ale udało mi się wykonać wyzwanie. Super, jakie dajesz mi kolejne?